Narcyz nigdy nie ruszy naprzód. Tak naprawdę narcyz nigdy nie odpuści, nigdy nie zakończy, ponieważ nigdy nie upora się z emocjami. Nigdy nie pozbędzie się gniewu, nienawiści, zazdrości. Narcyz nie pozbędzie się tego, jaki jest zgorzkniały. Nie pozbędzie się urazy. Dlatego narcyz może chować urazę latami, a nawet przez resztę życia. Nie może ci wybaczyć, nie może się z tym uporać, nie wie jak. Narcyz może trzymać się pewnych rzeczy kurczowo przez całe życie. Dlatego nigdy mu nie przejdzie, nigdy mu nie przejdziesz, nigdy nie ruszy naprzód. To tylko iluzja. Narcyz stara się przedstawiać to tak, że już jest z kimś innym, ale nadal jest wściekły. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.